Zespół KGHM Zagłębie Lubin powrócił właśnie po tygodniowym pierwszym obozie przygotowawczym z Austrii. Co robiliście, na czym się skupialiście? No i takie krótkie podsumowanie obozu i sparingów, które dwa miały miejsce.
No, głównie pracowaliśmy nad wytrzymałością i siłą. To były dwa elementy, na które zwracaliśmy uwagę. Przerywnikiem w tej pracy były dwa spotkania sparingowe, które żeśmy rozegrali z drużynami rumuńskimi. Mimo że wcześniej był plan, że będziemy grali ze Steauą i troszeczkę z innym przeciwnikiem. W tym drugim sparingu okazało się na miejscu, że musieliśmy zmienić te nasze plany i drugi mecz graliśmy z Unireą, też to jest zespół Ligi Rumuńskiej, wicemistrz Ligi Rumuńskiej.
No właśnie, bardzo dobre zespoły z bardzo dobrej ligi. Skąd taki wybór mocnych sparring partnerów na początek obozu przygotowawczego? Na początek w ogóle
Powiem tak, no na pewno nam jest łatwiej <clears throat> grać z mocnymi przeciwnikami, gdyż od nich możemy się czegoś nauczyć.
okresu.
No, grać ze słabszymi rywalami, uważam, że jadąc już na takie zgrupowanie dalekie, to już trzeba mieć tych rywali dość mocnych. Stąd taka właśnie była decyzja, żeby szukać tych zespołów, od których byśmy się mogli czegoś nauczyć, a nie których byśmy mogli wygrywać, a nic z tego nie mieć. Także ogólnie jestem ze sparingów zadowolony, ze sparingów z takimi przeciwnikami, bo tak jak mówię, Unirea jest wicemistrzem Ligi Rumuńskiej, Steaua zajęła czwarte miejsce, jedni i drudzy grają, jedni w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, drudzy w Pucharze Europejskim, także to tutaj jak na chwilę obecną mocni dla nas sparring partnerzy, no wyniki też świadczą o tym, <clears throat> że troszeczkę nie mogliśmy sobie poradzić z tymi zespołami, ale to też trzeba wziąć pod uwagę, że każdy z nas jest na innym etapie przygotowań, tak oni jak i my. My dopiero nam liga startuje, można powiedzieć, za 4 tygodnie, u nich już za 2 tygodnie, a Unirea chyba jeszcze wcześniej gra już w fazę eliminacyjną do Ligi Mistrzów. Także oni głównie przyjechali, dla nich były to drugie obozy, przyjechali głównie tylko na sparingi tam już, doszlifować jeszcze te elementy, które im szwankowały.
Czysto taktyczne.
Tak jest, a my troszeczkę na innym etapie pracy jesteśmy teraz. Ale tak jak mówię, jestem ze sparingu bardzo zadowolony, dałem szansę pogrania wszystkim zawodnikom, tak jak wcześniej zakładałem sobie, że będziemy grali na dwa składy. Zespoły rumuńskie grały, można powiedzieć, w tych podstawowych składach, tam niewielkie zmiany czyniąc. My żeśmy grali tutaj, wykorzystałem wszystkich zawodników, tych, których mogłem wykorzystać w tych spotkaniach, bo Traore trenował indywidualnie, więc tutaj Szymon Pawłowski też nie brał w ogóle udziału w żadnej grze, jako że też nie do końca jest zdrowy. A pozostali zawodnicy grali, tak jak mówię, no mam już jakiś obraz gry moich zawodników, wiem, na kogo mogę coraz więcej liczyć, z kim jeszcze musimy trochę więcej popracować. Ale tak jak mówię, mecze nie były dla nas w tym momencie najważniejsze.
A jak jesteśmy już przy tych kontuzjowanych zawodnikach, jak wygląda ich sprawa? Również Bojan Isailović nie uczestniczył w tym pierwszym obozie. Czy oni już wracają do pracy w miarę normalnej, czy dalej to będzie indywidualny tok treningowy?
Jeżeli chodzi o Bojana, Bojan już normalnie wchodzi w zajęcia i Wchodzi w zajęcia i będzie trenował już normalnie z zespołem. Jeżeli chodzi o Traore, Traore potrzebuje jeszcze 4-5 dni, najprawdopodobniej już od kolejnego zgrupowania w Niemczech będzie już trenował z zespołem. Jeżeli chodzi o Szymona Pawłowskiego, tutaj nie jestem w stanie odpowiedzieć na chwilę obecną. Szymon niby jest przy zespole, ale ta jego praca jest taka, można powiedzieć, na pół gwizdka i wiele jeszcze rzeczy nie jest w stanie wykonywać, więc tutaj ciężko powiedzieć, czy Szymon będzie w pełni zdrowy, żeby móc na to zgrupowanie do Niemiec się udać.
Mhm. A jak wyglądają plany na najbliższy tydzień? Ponieważ za tydzień bodajże dokładnie wyjeżdżacie na kolejny obóz do Niemiec. Co planujecie zrobić tutaj na miejscu? No i znowu jakie założenia na obóz w Niemczech?
Tutaj zostajemy do niedzieli, można powiedzieć, na swoich obiektach. W niedzielę rano wyruszamy do Niemiec. Tutaj jeszcze u siebie jeszcze pracujemy, zaczynamy już wprowadzać troszeczkę elementów szybkościowych w nasze zajęcia. Nie powiem, że wcześniej ich nie było, bo jednak trzeba o te rzeczy tam dbać, ale teraz akurat mamy taki moment, że nie mamy gier, możemy sobie na te elementy pozwolić jeszcze i troszeczkę więcej nad nimi popracować. No, troszeczkę jeszcze zostanie tutaj elementów wytrzymałościowych, ale bardzo niewiele w tych naszych zajęciach. Głównie te 2 tygodnie pierwsze były pod tym względem, żeśmy więcej pracowali. W Niemczech tam już głównie się nastawiamy na gry. Mamy 4 gry sparingowe podczas tego 10-dniowego pobytu. Tam będziemy szlifować już, głównie będziemy pracowali nad stałymi fragmentami gry. Można powiedzieć, że tam będzie więcej w odpoczynku, no patrząc, nie będzie już tak intensywnych treningów, ale tak jak mówię, no bardziej będzie nam zależało już teraz na tych spotkaniach, żeby już szukać tego optymalnego ustawienia i zgrania zespołu na mecz ligowy.